Darek! Co ty śpisz?
A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, co ty nie wychodzisz?
Toż wychodzę.
Gości nie widać, co to jest?
To szybko wyszedłem z domu, no.
No to dobrze, dobrze.
U mnie dzwon, trzeba było dzwonkiem dzwonić, a nie krzyczeć.
A ja nie wiedziałam, wiesz, ja pochodzę ze wsi, u mnie dzwonka nie ma.
Ja też ze wsi pochodzę, u mnie dzwonek jest.
No, ja przyszłam poprodzisz.
Co panią do mnie sprowadza? Po jaki prodzisz? Po jaki prodzisz pani przyszła?
Ty zapomniałeś, dałam do reparacji, do czyszczenia.
Kiedy to było?
Darek pomaga w ogóle wszystkim ludziom. Co tylko, to tylko zawsze do Darka. Telewizor do Darka, telefon do Darka. Dareczku, ze mną nie żartuj.
Nareperowany prodzisz, zrobiony.
No, i bardzo dobrze, Dareczku, i bardzo dobrze. Jesteś bardzo grzecznym chłopczykiem.
Dobrze, dla sąsiadki muszę być grzeczny.
A oczywiście, i to jeszcze matki twojej koleżanka przecież.
To poczeka na mnie, idę po prodzisz. Ja wiem, wiem.
No, tak, tak, dobrze. Zobaczymy, jak ten motor. Podoba mi się ten motor, bardzo mi się podoba i lubię jeździć motorem. Jak skończyłam 18 lat, dostałam od rodziców na urodziny motor. No i jeździłam tym motorem. I nawet jakieś tam zawody były w Jalówce, ja wygrałam. Troszeczkę przykurzony, żeby dał mi szmatkę, to bym wytarła. No ładny motor, piękny. To się nazywało czarna, była FMK, WSK. No na tamte czasy kosztował około 11 tysięcy. To było bardzo dużo pieniędzy, tak.
A zobaczy pani mojego nowego pieska.
O Boże, kochany, o Jezu, ale
No, tamtego już nie ma, to pieska szybko zobaczy, dam pani prodzisz.
buźki daje mi, Boże kochany, Boże drogi, Boże.
Daję, daję buźki. Na pani tą dziecinkę. Sznur jest w środku i prodzisz, wszystko działa.
Dobrze.
Tylko w środku trzeba go też, ja go wyczyściłem z zewnątrz, tam gdzie przypalone się nie dało, ale wszystko grzeje, wszystko działa.
Aha. No tak, stary. Dobrze, dziękuję ci, Darek. Ile ja mam płacić?
Dobrze, nic nie trzeba płacić.
Nic nie trzeba.
Tak, sąsiedzka pomoc musi być.
O Boże drogi, no to ty naprawdę jesteś wspaniały chłopiec. Bardzo ci dziękuję.
To w ramach pomocy sąsiedzkiej, także...
Bardzo. Ja, Darek, ciebie zapraszam dzisiaj na imieniny.
A, to Haliny.
Haliny dzisiaj. Bo Galiny w kalendarzu urzędowym nie ma takiego imienia. Jest tylko w kalendarzu prawosławnym. Po południu. Darek.
Brać ze sobą jakąś flaszkę bimbru, czy...
Nie, Darek.
Wszystko będzie?
Bimber mamy swój, wszystko swoje mamy.
Jak...
Wszystko swoje.
To bardzo dobrze.
No, no, dobra.
To cieszę się.
Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję, Dareczku.
Nie ma za co, także do widzenia pani.
Dobra gospodyni to ma zawsze pół litra, czy tam litr, to ma zawsze w zapasie. Ma jakieś mięso, jakieś kiełbaski się robi.